Witam, Hozła Radosław, firma kotly.com. Pogoda nam niestety nie sprzyja, czas pomyśleć o sezonie grzewczym, więc prezentujemy kocioł typowy zasypowy firmy Stalmark, model Juhas. Producent kotła z Oświęcimia, blacha szóstka kotłowa, bardzo wysoki poziom wykonania. Także kilka zbliżeń poprosimy na ten kocioł, zaraz powiemy coś więcej na temat wymiennika, pokażemy w środku, omówimy. Zaczniemy od tego, co najważniejsze, czyli komora zasypowa. Bardzo duża komora zasypowa. Oczywiście ruszt wodny w kotle z możliwością przegrzebania, wajcha do rusztu z możliwością założenia z prawej lub z lewej strony. W tym momencie akurat mamy ją po prawej stronie. W kotle jak najbardziej możemy palić węglem i to jest głównie przystosowany kocioł, jest głównie na węgiel, zastępczo miałem po zamontowaniu oczywiście zestawu nadmuchowego. Kocioł już jest przygotowany pod montaż dmuchawy. Wystarczy odkręcić 4 śruby, w miejsce wkręcamy w dmuchawę, podłączamy dowolny wentylator, dowolny sterownik, który obsłuży nam ten wentylator zamontowany. No i dalej pokażemy jeszcze ruszcik pionowy, pełny, czyli typowo też przystosowany do miału węglowego. Żadszy opał, nic tutaj nam się na pewno nie przedostanie i nie wyleci. Dostęp do popielnika jest bardzo fajny, także tutaj nie będzie problemu z typowym wygarniaczem. Każdy na pewno sobie poradzi. Fajna sprawa w tym kotle, uważam, że bardzo mądre posunięcie ze strony producenta to możliwość przełożenia drzwi na lewą stronę. Przekręcamy zawiasy, przekładamy drzwi na rączki, obracamy i mamy wtedy wersję lewą, czyli jeżeli ktoś ma utrudnione warunki w kotłowni, jest uzależniony tylko od tej strony, nie ma problemu. Kupuje kocioł w takiej opcji, przekręca i sprawa jest załatwiona. W zestawie jest jeszcze taki podstawowy, to co wszyscy producenci dają, zestaw, czyli wygarniacz, łopatka, pogrzebacz. Proszę pokazać fajnie. Dodatkowo w klapie, tutaj w klapce, która doprowadza powietrze, są zrobione otwory typowo pod łańcuszek z miarkownika ciągu do regulacji powietrza. U góry na kotle mamy wyjście 2 3 czwarte, jedno właśnie pod miarkownik ciągu, drugie pod manometr bądź dodatkowy termometr lub termomanometr. Wyjście z kotła 180 z szybrem, czyli regulujemy sobie, gdybyśmy mieli za wysoki ciąg, możemy, to jest w większości producentów stosowane rozwiązanie, bardzo praktyczne. Zasilanie z góry 6 czwartych cala, powrót tak samo 6 czwartych, no i oczywiście na zaworek spustowy po drugiej stronie. No i tutaj od nas wszystko. Kocioł oczywiście ten akurat, który prezentujemy, opcja 20 kW, typoszereg można znaleźć na naszej stronie. Występują oczywiście w innych mocach. Wszystkie dane, parametry dodatkowe można sobie znaleźć na naszej stronie kotly.com. Dziękujemy.